Radio Polonia.
Wybitny naukowiec, specjalista w dziedzinie elektroenergetyki oraz techniki wysokich napięć, profesor, doktor inżynier Edmund Kuffel. Witam pana bardzo serdecznie. Dla nas to wielki zaszczyt, że pan odwiedził nasze studium, a rozmawiamy dzisiaj przy okazji nadania profesorowi tytułu honoris causa Politechniki Poznańskiej. Było to zupełnie niedawno, było to w grudniu.
W grudniu, tak.
W grudniu. Jest to bardzo wysokie odznaczenie i tytuł naukowy.
Więc tak, to jest najwyższe odznaczenie akademickie.
I jest to, ja słyszałam, pierwszy doktorat honoris causa dla naukowca z Kanady.
Z tego, co ja się orientuję, to tak. Nie mogłem znaleźć, szukałem po internecie, czy pytałem, ale nie było takiego jeszcze. No, kto, kiedyś musi być pierwszy.
Ale powróćmy do tej uroczystości, która odbyła się siedemnastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku na Politechnice Poznańskiej.
Mhm.
To była wielka uroczystość. Ja teraz czytam wspaniałą laudację poświęconą panu i na przykład jedno zdanie. Profesor Edmund Kuffel jest osobą niezwykłą. Mimo tak złożonej drogi życiowej, typowej dla wielu ludzi z pokolenia drugiej wojny światowej, dzięki talentowi i pracy osiągnął sukces naukowy i zawodowy, lokujący go w światowej czołówce uczonych w dziedzinie inżynierii wysokonapięciowej. Uroczystość, na uroczystość pan nie pojechał sam.
Z rodziną całą, plus jeszcze rodzina z Polski, bo ja pochodzę z bardzo dużej rodziny, nas było dwunaścioro. I <laughs> jeszcze dziesięcioro nas żyje i wszyscy byli też na tej uroczystości. Oni przeżywali to więcej aniżeli ja. I to samo rodzina stąd. Stąd była cała moja rodzina, wszyscy byli. Było to bardzo wielkie przeżycie dla, dla mnie też, tym razem. <laughs> Dla mnie też to coś znaczyło, tak.
Jak panu się udało osiągnąć tytuły naukowe, napisać tyle prac naukowych, tym bardziej na emigracji? Jaki ma pan profesor sposób, patent na takie pełne życie?
No, dużo lat pracowałem, bo przecież ja pracowałem około sześćdziesięciu lat jako akademik. I nie cały czas jako akademik, bo ja zaczynałem karierę w przemyśle w Anglii po skończeniu studiów, po skończeniu pierwszego doktoratu. To pracowałem w takiej wielkiej firmie Metropolitan Vickers w Manchesterze i dawałem równocześnie wykłady z wy-, wysokich napięć w Uniwersytecie w Manchesterze. I po paru latach zostałem zaproszony, czy bym przejął katedrę w, w, w Manchesterze. I zgodziłem się, bo mi to odpowiadało. Dlaczego? Dlatego, że U M I S T, University of Manchester Institute of Science and Technology, słynął z tego, że tam było kilku noblistów. Ja miałem trzech noblistów w mojej karierze, także mnie to imponowało i nasz dyrektor tego U M I S T też był noblista.
Zanim pan został skierowany tutaj do Manitoby, zanim pan rozpoczął studia i pracę w Wielkiej Brytanii, pan od dziecka wykazywał zdolności czy zainteresowania techniką, zwłaszcza elektrycznością?
Nie, chyba nie. Nie. W ogóle nie, bo w czasie wojny byłem weteranem w wojsku polskim, także to we Włoszech, tak. Także nie miałem skończonych żadnych studiów, nawet gimnazjum nie miałem skończone. Zaczęte. Miałem jeden rok gimnazjum przed wojną i wojna przyszła, przerwała wszystko. I później dopiero w wojsku nasi dowódcy mieli takie wizje, że to dobre, żeby zorganizować szkoły średnie, gimnazja i licea dla młodzieży, która chciała się uczyć i która miała rozpoczęte. Trzeba było mieć minimum jedną skończoną klasę i ja to miałem <laughs> skończone. I przez to się dostałem od razu na, za pierwszym razem, no ale jak się okazało, to później to już bardzo dobrze szło. Nie miałem nigdy kłopotów.
Miał pan jakieś nadzwyczajne zdolności?
Nie, zdolności nie miałem, ale praca ciężka. Chęć do pracy. Później była możliwość, jak już pracowałem w Anglii, w Anglii jako robotnik, w tym pomywałem w hotelach naczynia i poszedłem na taki egzamin, że organizowano szkołę, jeszcze jedną polską szkołę imienia Józefa Konrada Korzeniowskiego dla tych, którzy mieli, mieli skończone gimnazjum, ale nie mieli liceum. No i ja poszedłem na taki egzamin, no i musiałem zdać bardzo dobrze, bo się dostałem od razu do tej szkoły. I mało tego, przydzielono mnie do grupy z dwustu, tam było dwustu studentów, dziesięciu wybrali, że mogą skończyć maturę w przeciągu pół roku <laughs> właściwie, znaczy maturę dużą, liceum, że mogą skończyć liceum w przeciągu pół roku, tak, całe liceum. No i udało się, udało.
I udało się panu, i udało się.
Później poszedłem na studia, ale wybrałem Irlandię i to tylko w Irlandię przypadkowo, dlatego że um, wyniki matury, które ja zdawałem eksternistycznie przez londyński uniwersytet, wyniki przyszły późno. I jak składałem na angielskie uniwersytety, to każdy mi odpowiedział apply next year. My już jesteśmy spóźnieni. Jedyny, który odpowiedział pozytywnie, to był Dublin. Ja poszedłem do Dublina i tam wybrałem fizykę i tam znowu miałem dwóch noblistów, Schrödinger, który był bardzo znany. <laughs> To tak to po prostu los mnie troszeczkę sprzyjał też.
Zainteresowanie oczywiście też, a tu jak miałem dobrych na przykład wykładowców, fizyków, dwóch, którzy byli nobliści, to oni imponują człowiekowi młodemu.
Czy mogę zapytać, panie profesorze, pan był tak zafascynowany nauką, a z czego pan żył? Był pan przecież emigrantem.
No, jak już byłem po, jak już miałem zdane maturę, to już dostałem stypendium. To było dla byłych żołnierzy polskich. Anglicy przyznali stypendium. Ono dużo nie było, ale wystarczyło, żeby można biednie żyć i pracować.
Czy już takim ważnym punktem był tutaj przyjazd do Kanady?
I nie myślałem na początku o wyjeździe do Kanady, ale byłem na, kiedyś na konferencji międzynarodowej i Uniwersytetu tu z Manitoby spotkałem gościa, który mówił, czy chciałbyś przyjechać do Kanady? My ci ofiarujemy katedrę. <laughs> Ja mówię, no dobrze, pomyślę. I tam się zaczęło.
To była ponętna propozycja katedry.
Była tak, tak. No, wprawdzie żona pracowała jako lekarz, to ona miała już tam, była dobrze ustawiona w Anglii. To była trochę ciężka decyzja, ale ona zawsze, żona zawsze mówiła, jak ciebie to interesuje, jedziemy. <laughs> No i później dzieci były, czwórka dzieci, to wszyscy, trójka starsza, najstarsza córka poszła śladami żony, została lekarzem, a synowie, trzech synów zostało inżynierami. I poszli moimi śladami jeszcze dzisiaj
Od sześćdziesiątego ósmego roku pan jest w Kanadzie.
w Kanadzie, ale po roku już wybrano mnie na stanowisko deana, czyli to jest dziekan, ale to nie jest co innego, bo system jest inny, tak?
Mhm. Panie profesorze, z prac naukowych, które pan napisał, które są najważniejsze?
One są wszystkie z dziedziny wysokich napięć, także to jest bardzo szerokie. Wszystkie dziedziny ja pokrywałem, opublikowałem dosyć dużo, nie, dokładnie nie wiem, ale między dwieście a trzysta publikacji. I dodatkowo jeszcze cztery książki, które były przyjęte szeroko. Szeroko dlatego, że były w języku angielskim, a nie było w języku angielskim takich. A drugie, że one zostały tłumaczone na przykład na chiński, na japoński.
Pan mówi o swoich odkryciach, osiągnięciach, to takie nieważne, dyplomy to takie, to takie nieistotne.
Komu to potrzebne?
Dlaczego pan tak mówi? Przecież pan docenia znaczenie i swojej pracy, i tych odznaczeń.
Bo, bo to był, to był mój daily bread. Tak? Ja to ceniłem, lubiałem to, co robiłem i, i się robiło z zainteresowaniem.
Panie profesorze, pan w związku z pracą naukową zjeździł chyba cały świat.
Bo oprócz, oprócz Rosji, gdzie pan bywał?
Oprócz jednego kraju, Ros- Rosji.
Co pan robił w tych różnych krajach?
No albo wykłady miałem zapraszany, byłem na przykład w Australii, w Nowej Zelandii, w afrykańskich krajach, w Chinach przede wszystkim, w Japonii, no po prostu całą Azję na ogół poznałem i w, w Indiach.
Bardzo dziękujemy za wszystko, co pan robi. Dziękuję bardzo serdecznie za tę rozmowę.
Ja serdecznie dziękuję za zaproszenie.